Kolejnym miejscem, do którego zabieramy Was z Natalią i Jędrzejem, jest restauracja Amfora w Orahovac. Należy do sieci hoteli Casa del Mare, w której nasi Czarnogórcy brali ślub. Warto zamówić tu stolik przed zachodem słońca. Jak widać, góry, morze i kolory skomponują tu wieczór idealny.
I'd like to offer you the traditional rakia. So I was thinking to do two apricots and two plum ones. So you can have it with the cold Montenegrin cuts as a starter.
Amforę wyróżnia świetna obsługa i jeszcze lepsza kuchnia. Na przystawki czarnogórskie wędliny, w tym prszut, rewelacyjne sery dojrzewające i świeże, jak kajmak. Do tego jest wyjątkowy ajwar i świeże pesto bazyliowe. I jeszcze świetny wypiekany na miejscu chleb. Spokojnie można było się najeść takim starterem, do którego serwowano lokalne odmiany rakiji, m.in. dunia, czyli pigwową. Gdy słońce zaszło i zrobiło się nieco chłodniej, schowaliśmy się do środka, czyli do hotelu Casa del Mare, gdzie jest główna część restauracji Amfora. Bardzo przyjemne wnętrza. Wtedy też pojawiły się takie rarytasy jak carpaccio z krewetek z zestem pomarańczowym i truflą, do tego sibas i tatar z popularnego w Czarnogórze tuńczyka. Chwilę później zaś świetnie przygotowane grillowane ośmiornice i krewetki oraz ryba. Na deser wyjątkowe ciasto oliwkowe.